Za nami pierwszy w tym roku trening na torze w wykonaniu żużlowców Startu Gniezno. Pod okiem szkoleniowca Leona Kujawskiego pierwsze kółka w nowym sezonie kręciła większość zawodników z szerokiej kadry naszego klubu. W Gnieźnie stawili się nawet obcokrajowcy z Jasonem Doylem i Peterem Ljungiem na czele. Ryk żużlowych maszyn przyciągnął na stadion liczne grono gnieźnieńskich kibiców, którzy nie kryli z tego powodu swojej radości.
Nareszcie tak, dosyć długo to trwało. W zeszłym tygodniu była dobra pogoda, aczkolwiek się treningi nie odbyły. Cieszę się, że w końcu treningi dochodzą do skutku.
Nie mniejsza radość udzieliła się naszym zawodnikom. Swoimi spostrzeżeniami na temat powrotu na tor podzielił się z nami Adrian Gomólski.
Fajna pogoda, słoneczko. Yy, Toromistrz z trenerem zadbali o to, żeby tor był przygotowany jak najlepiej. My byliśmy cały czas praktycznie przygotowani, czekaliśmy tylko na, na telefon od trenera, od kierownictwa zespołu, yy, że, że odbędzie się trening. Tylko każdy dostał wczoraj es em es a i, i wszyscy przyjechali, pojeździliśmy, wiadomo, każdy na spokojnie podchodzi do, do treningu. Na razie nikt nikomu nie musi nic udowadniać, że, żeby na pierwszym treningu tam, nie wiem, się jakoś wielce, wielce pokazywać.
Jak poinformował nas trener Leon Kujawski, kolejne treningi zaplanowano na piątek na godzinę dziesiątą i czternastą. Natomiast w niedzielę ma się odbyć towarzyski wewnętrzny turniej par.